Poczekajcie, ja zacznę. Rodacy drodzy w Chicago. Tu kabaret pod Wyrwigroszem z wizytą towarzyską się wybiera do was już niedługo do Chicago.
Witajcie.
Witajcie serdecznie. Przygotujcie się, bo już niedługo będziemy u was.
No i trzynastego lutego już będziemy w sali bankietowej Janosik. Będziemy kabaret z walentynkami wyprawiać.
Ale jak to Janosik?
Nie Janosik, tylko Janosik.
Głuche babskie to jest, no.
Yo, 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 yo! Man, rodacy, hello!
Zapraszamy trzynastego lutego.
Do sali bankietowej Janosik.
Walentynki z kabaretem pod Wyrwigroszem.
Kabaret pod Wyrwigroszem zaprasza was na swoje show, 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 show. Must go on! Yo!
Idziemy dopiero.
A ja nawet na tę okoliczność to do kosmetyczki poszłam.
<laughs> Tak? U kosmetyczki byłeś?
Byłam.
A co, zamknięte było? <laughs> No to do zobaczenia, kochani, w Chicago.
I przybywajcie w wielkiej kupie.
trzynasty, czternasty, piętnasty.
No.
Hej!